Siema, tutaj Mikuś, szybko przechodzę do rzeczy. Słuchajcie, sprawa jest poważna. Jestem na YouTubie od 10 miesięcy i oto jakie mam wyniki. Jeden widz i tylko 267 wyświetleń filmu. Właśnie zmieniłem imidż i nazwę kanału i tło. I teraz sprawdźmy analitykę. Jak się da. Da się. Bo to naprawdę jest źle. Źle jest. Dwie oceny pozytywne i cztery negatywne. No co jest? Proszę was. Naprawdę. To jest apel do narodu. Cały świat, cały naród. Proszę was. Weźcie mnie trochę więcej oglądajcie. No może nie oglądajcie. Ale chociaż więcej ocen pozytywnych, bo ja się naprawdę staram. A to nie moja wina, że Fraps tak ścina. Bo staram się coś z tym poprawić, bo naprawdę mam już sposób, jak to zrobić, tylko jeszcze nie przetestowany. Naprawdę. Ja was raz o coś proszę. Zróbcie coś dla mnie. Nie krzyczcie na mnie, bo ja się dopiero rozwijam. Dobrze? Dziękuję. Na razie.